Dobra, mikrofon działa? Działa, dobra. Witam wreszcie z mikrofonem naprawionym. Tu włączę. Pewnie jest w nie? Zwykle. Czekam na pełną wersję tej gry w grze. Co? Jak to będzie niecelne. Ta broń jest niecelna w sumie, jest bardzo mocno niecelna. Może coś nie wejdzie. Może teraz coś wejdzie. Nie ma nikogo. Wejdź tam nikogo. Czy ten karabinek jest fajny w miarę. Tamten co w tamtym odcinku robiłem. Nie, w przedostatnim odcinku. Bo w ostatnim to... W ostatnim chyba też grałem. Amnezja, nagrywałem dziś 4 odcinki. Czy 5. Już naprawdę amnezja. Wejdzie. Wejdzie chyba ta bomba. O, ktoś dostał chyba. O nie, babu zginął, asyst tylko mam. Dajcie mi to. Dzięki. Jeszcze medykiem nie w sumie grałem, ale jak nagrywałem. Wszystkim już grałem, tylko to jest najlepsza rola. Bo mam nożyce do drutu, się da kupić dużą łopatę, się szybciej kopie, lornetkę. Lornetkę ma chyba każdy. Nożyce do drutu ma tylko inżynier. Ale zamiast tego nie mam amunicji tej ciężkiej. Cokolwiek miał inżynier. Perfektnikiem tym gram od roku. Dwóch chyba nawet. Nie wiem. Nie wiem, jeszcze jak na tym kanale nie robiłem. Bo jeden porzuciłem już.
Pomocy liczy się jako sobie. A! Przeczytałem to inaczej, nieważne. Latające jakieś rzeczy. To jest... Przecież nie mogę ubrać, to jest beta. Od 2 lat. Bądź to. Artyleria. Nie mogę się... A, bo to lód. Ślizga się po lodzie. To mapa była, czy nie? Na pewno dodali, że się ślizga. Ale to jest... Wiem. Dali UK. Dodali. Okej, jako bronie te... Były oznaczone flagami, jak chcę w niektórych odcinkach z kupowałem rzeczy, bo zmieniałem tam. Co to są co? Ktoś to widzi? To się nazywa beta. Powinno być alfa. Alfa to kiedyś była, można powiedzieć. O, to jest przeciwnika! Bo z własne nie biją. Krzyczymy i tak na atak, tylko idziemy. Po co ja to niszczę? Nie wiem. No ryzyko nie. Dobra, robię mojego. Z tego, że jestem znany w tej grze. Nie jestem z niczym znany, nieważne. Że teraz robię po prostu. No. No jeszcze brakuje kosy i CC. No znowu seplenie. Nieważne. To może dlatego nie wysłał na logopedy kiedyś wciągnął. Już nie na szczęście. Bo to tylko w pierwszej klasie. Potem nie. Czyli długo. Już trochę postarzałem. Na przykład nie mam już takiego ślepającego i... Nie można.
Ja niczego nigdy nie wycinam, bo ja nie lubię cięć. Chociaż teraz musiałem robić cięcie. Ale musiałem ukrócić film po prostu. Tylko przerobiłem na dwa i dwie. Po prostu ustawiłem. Ale nie będzie. To większość to ja tylko gadam i biegam. Zawsze. Przecież nigdy tak nie biegałem. Ja tak biegam po prostu. O, ale ten odkryłem. O cholera. O, fuck. Ja się zakopuję. Robię podkop. Bo pod górę nie zrobię, tam jest lód i kamień. Chyba. Zrobię podkop. 10 HP? Zrobię. Robię. Na kucak. Bo tak się szybciej robi. Chyba. Tak było zawsze szybciej. Przynajmniej mam łopatki, bo inżynier jeszcze nie pamiętam jaka rola. Miała ma łopatę dużą. Szła łopata, tam to są łopatki. Pamiętam już łopatki bura. Aha, bo on już przejmł. Choć dobra, to zrobię takie przejście po prostu, jak będzie ostrzał. Straciła. Może bym się przydał. Chociaż nie, tamci też są z tyłu, więc. Dobra, lecę im pomóc. Przynajmniej teammateów mogę zrespawnić. Ja jestem pod górą chyba. Na pewno jestem pod górą. Się kopuję. A. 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 Aha. A. My nie idziemy do defensywy. 9 HP i rajd to nie widać. Nie, dobra. Ściszę sobie grę tylko.
Zwiększam grafik. O. Tylko żeby na odcinku nie było za cicho po prostu. To podgłośnię po prostu na odcinku. Czyli ja od razu wstałem po prostu. Ja tylko po prostu oglądam, jak wyszedł film, czego nie zapomnę. Przynajmniej wiem, gdzie są. Po tej rundzie może skończę. Po tej rundzie na pewno kończę gierkę. Bo ja po jednej zawsze gram. Się nie chcę. Bo jedna potrafi. Chociaż u mnie trwają 15 minut <laughs> najczęściej. 1,8 już, ale to było po prostu kontynuacja. A jeżeli by nic się nie działo, nikt by nie zdobył punktów, ani nikt by nie przyjął wszystkich baz, to by się grało z godzina. Po prostu godzina trwania. A nie, ta mapa już była, most jest, to kojarzę. Chyba ktoś nim strzela. Tylko by miał ten ciemny ekran taki trochę. Ale to mógł dalej trochę. Jezu. No i to się ześlizgnie. Możliwe i zaraz we mnie poleci. Młot. Niszczący. Nie chce mi się takie robić. Nie wiem, co mam się zrobić. Traci. Dobra, trudno, już wjeżdżamy i nie wjeżdżamy reklamę, dobra, ja kończę po prostu. Skończę sobie odcinek. Dobra. Cięcie.